Witam wszystkich na kolejnym odcinku z Let's Play TES V Szturm na Smoczych Kultystów Forelhost. Tym razem część druga. No, to jak poprzednio. Jak ktoś oglądał poprzednią część, to jest zorientowany, gdzie jesteśmy i co robimy. Tak więc jakieś tu ślizgacze są, jak widzicie. Jedyne, co tu możemy spotkać, to są właśnie te ślizgacze. I właśnie świecące grzyby. Pajęczyny się nie da niestety rozwalić. No nic, idziemy dalej. No i w tej części pod koniec znajdziemy jeden z krzyków, dokładniej będzie to krzyk burza, że mam odblokowany tylko jeden poziom, będzie on na drugim poziomie. No a więc idziemy dalej. Jakaś urna. No i jak zawsze drogi. Jakieś trucizny. Tutaj, o właśnie, tutaj możecie ten Exodus znaleźć. Zawsze coś tam wam urośnie, chyba że macie to na 100. I tutaj należy uważać, bo to idzie do góry, a tutaj są panowie śmierci. To jest najgorsze, co może was spotkać. No właśnie. Widzicie te HP. A mam go chyba ponad 400, więc naprawdę...
Bardzo wkurzające są ci panowie śmierci. Nienawidzę tych od nich krzyków. No, mają swoje ebonowe rzeczy jak zawsze. No i idziemy dalej. To jest jeden z gorszych momentów. Więc nie należy się od razu zdarzać. No dobra, idziemy dalej. Niestety ich jest tu trochę, więc należy uważać. No i zobaczycie, co teraz się stanie. Będzie może coś fajnego. Już niedaleko jest do smoczego kapłana. Lecz niestety są koło niego cztery panowie śmierci z krzykami. Więc to nie będzie łatwa walka. Ale zobaczycie, jak ja to zrobię. Najlepiej właśnie od razu zaatakować smoczego kapłana i sobie wziąć jakieś miksturki. A jak nawet się nie ma jakichś dużo miksturek, to tutaj się tego trochę znajdzie. Więc spokojnie. No właśnie, nienawidzę. Nienawidzę, jak on strzela do mnie. I jak odrzuca mnie tym krzykiem. Co się dzieje? Dobra, on sobie poradzi. Znów trzeba nasycić broń.
Jakieś kondycje trzeba wziąć. I zabijamy mściciela, chyba że... Albo niech on sobie go zabije. Myślicie sobie, czemu on tak słabo go bije tą bronią dwuręczną? No, dlatego, że <laughs> on jest postacią preferującą jednoręcz, więc nie powinien bić właśnie dwuręczną. Ale że <laughs> jest skuteczniejsza tak zwana. Jest ten znaczek skuteczności na niej. Jest skuteczniejsza, to on jej używa. No, tutaj mamy jeszcze szklany wielki miecz. Po prostu to trzeba bardzo mieć dużo miejsca, żeby to wszystko tutaj potwierać. I uważajcie tutaj na tego drauga. Pana śmierci u góry, jak wam wyjdzie.
Nie uciekniesz mi!
No na razie nie wyszedł, więc spokojnie. Nie, niestety tutaj nie da się do niego inaczej dojść, więc trzeba iść chyba naokoło tam. Bo tutaj też nie ma żadnych. Chyba że tu są jakieś drzwi. Ale to jest chyba pułapka, no właśnie. Więc dobra, idziemy dalej. Taka pułapka niestety mogłaby nas szybko zabić. No właśnie, już sobie wyszedł pan śmierci. Ta pułapka go zbudziła. I widzieliście, jak ten wir mu dużo wziął. Prawie nic. Dobra, no. Zobaczycie, jak trzeba się trudzić z takim panem śmierci na mistrzu. Ja wezmę swój łuk do 200. I jeszcze coś sobie, jakąś miksturkę tutaj pomyślmy. No i prawdę mówiąc, w tej części dużo nie ma do opowiadania. Niedługo skończę. No, weźmiemy sobie 103%. Łuk jest teraz do 500.
Zaraz będziesz gryźć
Widzicie, co ja mu biorę? A ile on mi? On, prawdę mówiąc, więcej mi bierze niż ja mu. Więc ja na waszym miejscu nie walczyłbym z draugami panami śmierci, którzy mają łuk z daleka, bo to nie ma sensu. Chyba że naprawdę jak ktoś chce się pobawić.
Normalnie to nie polecam. No i lecę. Właśnie. Jeszcze dostałem strzałą. No, jeszcze raz. Więc lepiej nie otwierajcie tej pułapki tam, bo może się to dla was bardzo źle skończyć. Jeszcze jeden strzał. Koniec. Tutaj mamy drugiego pana śmierci niestety. Tym razem już ma słabszy ten krzyk. No tutaj jest bardzo dużo panów śmierci. Więc po prostu jak chcecie. Ja na waszym miejscu to naprawdę albo wróciłbym i kupił więcej mikstur, albo naprawdę miał się na baczności, nie brał ich za dużo na siebie, bo można bardzo szybko umrzeć. I tutaj jest, widzicie, pułapka. No tutaj młot za 1700. Mamy tutaj pułapkę. No właśnie. I tutaj prawie padłem. Więc naprawdę szkoda gadać. Bo pułapka prawie mnie zabiła. No i tutaj już jesteśmy bardzo blisko. Tutaj mamy trochę składników i pana śmierci tam jeszcze. Drauga. No i tym razem moje komentarze już prawie, prawdę mówiąc, już prawie koniec. Jeszcze co do smoczego kapłana. Jak macie dobre EQ albo dużo mikstur, od razu lećcie i go bijcie, bo to nie ma sensu. Bo jeśli zaczniecie najpierw od draugów, to on was zabije. Jeśli zaczniecie do niego strzelać, dostaniecie paroma skillami i ciepnie, przepraszam, rzuci się na was. Rzuci się na was właśnie czterech panów śmierci, co może się dla was skończyć tragicznie.
No więc tak jak właśnie mówiłem, niedługo nawet będę miał otwieranie zamków na 100, ale nie dałem ani jednego punktu do otwierania zamków. <laughs> No, to na koniec mojego komentarza. Żegnam się z wami ASdragon0. Tutaj macie jeszcze takie rozkazy i tam będziecie mieli jeszcze jeden taki list. Do usłyszenia w następnym filmie.
Hej!
Fus? Woda!
Zabiję cię. Przygotuj się na walkę.
Moje badania wskazują, że Skorm Śnieżny Król rzekł pozostawił tu części swojego dziennika. Myślę, że zapiski <laughs> Masz coś do powiedzenia?
Strun? Przestań! Nie rób tego więcej! Ostatnie ostrzeżenie! Co robisz? Co robisz? Nie będzie kolejnego ostrzeżenia! Zrób to jeszcze raz i cię zabiję! Co robisz? Nie rób tego więcej! Ostatnie ostrzeżenie! Co robisz? Nie trzeba było tu przyłazić.